Dzień dobry, Tomasz Bogołębski, jest środa, piątego sierpnia. Zapraszam na Łódź w minutę.
Właściciel O F Piotrkowska ma pozwolenie na budowę nowego biurowca. Inwestycja będzie realizowana od frontu działki, uzupełniając istniejącą pierzeję. Start prac zaplanowano wiosną przyszłego roku. Do śmiertelnego wypadku doszło rano na ulicy Kilińskiego. Kierujący motocyklem był pod wpływem alkoholu i nie miał prawa jazdy. Pasażer pojazdu poniósł śmierć na miejscu. Ruszył kolejny etap przebudowy dróg na Sikawie. Do końca roku nową nawierzchnię zyska ulica Miłosza oraz południowy fragment ulicy Janosika. Piotr Misztal chce pozwać Urząd Miasta Łodzi do sądu. Właściciel działki u zbiegu ulicy Piotrkowskiej z Piłsudskiego żąda dziewięciu milionów złotych odszkodowania. To kolejna odsłona konfliktu o nieruchomość, na której pojawiają się kolejne sławojki. O ich usunięcie apelują łódzcy radni, a sprawa swój finał znalazła w sądzie.